This is fun. Dzień dobry, cześć. Nazywam się Sławosz Uznański-Wiśniewski i znajdujemy się teraz na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. A dokładnie gdzie się znajdujemy, to ten moduł nazywa się Node One i właśnie tutaj przygotowujemy jedzenie. Także dzisiaj będę miał okazję Wam zademonstrować, jak jemy w kosmosie, jak przygotowujemy jedzenie i mam dla Was niespodziankę. Dzisiaj będziemy gotować polskie pierogi. Pierogi z firmy Lyofood, które przyjechały ze mną na misję kosmiczną. Jak możecie zobaczyć, tutaj pierogi sobie same latają, a ja mogę zrobić dokładnie to samo. Zatem chodźmy i zapraszam Was do naszej kuchni. To właśnie tutaj przygotowujemy jedzenie. Tutaj mamy stację, która pozwala nam z powrotem wpompować wodę właśnie do takiej paczki. Co będziemy robić? Jest specjalny adapter, do którego włożymy pierogi. Zatem mamy pierogi w środku, włączymy dyspenser, 150 ml i ciepła woda. Nie wiem, czy słyszycie, ale woda jest bezpośrednio pompowana do tej paczki. I teraz możemy wyłączyć stację ze sobą i będziemy musieli poczekać, aż pierogi się zrobią. I teraz nożyczkami ją otworzymy. Wyglądają całkiem dobrze i smacznie. Z jednej strony możecie tutaj zobaczyć, mamy nasze własne łyżki. Także Peggy, Shux, Sław, czyli ja i Tibor. Możemy wyciągnąć jedną taką łyżkę. Możemy nawet ją postawić na stole i będzie sobie tutaj z nami chodzić, ale postarajmy się wyciągnąć jednego z pierogów. I jak widzimy, pięknie się nawodniły, zupełnie jak w domu. Zobaczcie, jak latają w mikrograwitacji, a ja może spróbuję tą łyżkę z pierogiem złapać bezpośrednio tak.
Idealne. Zatem pierogi to było pierwsze nasze danie, ale nie mamy tylko pierogów tutaj, dlatego że pracowaliśmy po to, żeby przywieźć jeszcze inne dania na stację kosmiczną. Zupa pomidorowa. Odwieczne pytanie, czy z ryżem, czy z makaronem? Tutaj na stacji mamy akurat z makaronem. Polskie leczo z warzywami. Drugie danie. I ostatnie danie, nasz deser, czyli kruszonka, trochę jak jabłecznik, kruszonka z jabłkami. Raz, dwa i trzy. Także zobaczyliście już jednego pieroga, jak jem bezpośrednio łyżką, ale teraz możemy nadziać takiego pieroga na widelec. Specjalnie tutaj przygotowaliśmy dodatkowe narzędzia i mamy ze sobą widelec. Postarajmy się znaleźć jednego z nich. I tutaj mamy bezpośrednio pieroga na widelcu. Chodźmy zobaczyć, jak pierogi wyglądają w kupoli. I chodźmy z powrotem spojrzeć na Ziemię. Mamy piękny widok za dnia z pięknymi chmurami i widzimy ocean. Zobaczcie, jaki jest widok. Niesamowity. Tutaj jest przód stacji, a tam jest tył stacji.